Rzut rożny Ukah, tam w objęciach Markiewicza. Griszczok sprytnie trzyma piłkę przy nodze Dżalamidze. <laughs> O proszę, fantastycznie to zrobił Dżalamidze, piłka w siatce, tak!
O! Bramka, gol.
Gol, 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 Ukah, dwudziesta ósma minuta, Widzew prowadzi jeden do zera.
Ukah, Ukah. Ale, ale no widzimy, co zrobił znowu Gruzin, no.
Fan, nie, Gruziński, Andrzej, gruziński Messi, koniec, co? Nie, nie, nie ma o czym mówić.
Naprawdę dobry chłopak.
<laughs> Dobry.
Świetnie to zrobił, no, kupił, kupił dwóch zawodników.
Ja wiem, Andrzej, jak zagra dwa razy w finałach Mistrzostw Świata, to powiem, że jest świetny.
No, no jasne.
<laughs> Ależ akcja, co za piłka, jak ciężko było przyjąć w takiej sytuacji, w tym gąszczu e, zawodników, kiedy piłka, o jeszcze raz, popatrzmy na to, krótko. Proszę, jak oszuka Aleksandra Vukovicia, raz, dwa, no
A tutaj spekul-, spe-, przyspekulował też za bardzo Paweł Sobolewski, chociaż liczył, był przekonany, że zgra z powrotem piłkę do Griszoka i biegł szybko, żeby zablokować dośrodkowanie.
tak.
Gdyby został y, tutaj, tutaj widzimy, o, gdyby został, y, to być może pomógłby.
Jest bramka i asysta Dżalamidze. Tak.
Wuko, Wuko dał się nabrać na ten zwód. Świetna akcja Gruzina, ale tu też trzeba powiedzieć, o, tu wykorzystał swoją siłę fizyczną, y, warunki fizyczne Ukah, świetnie skoczył.
Ugochukwu Ukah.